Pierwsze działanie lokalne naszego stowarzyszenia, bo jesteśmy ze Steblowa, jesteśmy całkowicie tutejsi. Zostaliśmy zarejestrowani no, raptem miesiąc temu mniej więcej, a już mamy za sobą organizację dużego spotkania z panią prezydentową Jolantą Kwaśniewską, co, co było bardzo, bardzo miłe dla nas i cieszymy się, że mogliśmy brać w tym udział. Wczoraj z kolei na scenie Teatru Śląskiego w Katowicach mieliśmy przyjemność zaprezentowania tego właśnie obecnego koncertu. A dzisiaj społecznie, co też chciałbym podkreślić, już teraz i bardzo dziękuję za to obecnym tutaj wykonawcom, mam wielką przyjemność i zaszczyt przedstawić Państwu nas. Dzisiejszy koncert to też nas, nasz ukłon w stronę mieszkańców i przywitanie się z Państwem.
Pa, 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 pa. Zacytuję. Wszyscy razem. Tekst wcale nie jest taki trudny.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszej miłej, sympatycznej gminie Cisek, w Gminnym Ośrodku Kultury. Myślę, że w tej świątecznej atmosferze udziela nam się już ten nastrój. Będziemy świadkami niesamowitego wydarzenia. Jest mi bardzo miło, że to właśnie tutaj, w malutkiej gminie na Opolszczyźnie, mogliśmy się wszyscy razem spotkać, a za chwileczkę oddamy się uczcie duchowej.
Gloria, w tę niezwykłą noc jest jaśniej niż za dnia. Całe niebo płonie, Gloria. Niech melodia nieba w każdym sercu gra i rozpala ogień, Gloria. W tę niezwykłą noc jest jaśniej niż za dnia. Całe niebo płonie, Gloria. Niech melodia nieba w każdym sercu gra i rozpala ogień.